Lunia to coś więcej niż sofa. To modułowy system wypoczynkowy od Noeme, który pozwala stworzyć dokładnie taki mebel, jakiego potrzebujesz. Szukasz niewielkiej sofy do salonu, a może dużego rozbudowanego narożnika na spotkania z rodziną i przyjaciółmi? Z kolekcją Lunia wszystko jest możliwe. Dzięki modułowej konstrukcji możesz swobodnie łączyć, rozbudowywać i dopasowywać układ do wnętrza i stylu życia. Funkcja relaks oraz regulowane zagłówki gwarantują wygodę na najwyższym poziomie. Idealną do oglądania filmu, czytania czy popołudniowej drzemki. Design Luni to ukłon w stronę stylu loftowego. Nowoczesnego, prostego, ale z charakterem. Tym charakterem jest między innymi dekoracyjna taśma, dostępna w wielu kolorach. To Ty wybierasz, jak ma wyglądać Twój mebel. Tkaniny? Do wyboru masz dziesiątki wzorów, w tym łatwoczyszczące, hydrofobowe oraz pet friendly. Odporne na zabrudzenia, rozlaną wodę i sierść. Lunia to przepiękna kolekcja, której wyjątkowo wygodna funkcja relaks przekona Cię, jak tylko ją osobiście przetestujesz. Zobacz ją na żywo w naszych salonach w Warszawie. Aleje Jerozolimskie dwieście oraz Domoteka, ulica Malborska czterdzieści jeden na pierwszym piętrze. Więcej informacji i konfigurator online znajdziesz na w w w kropka eccelent kropka e u.